Siemanko, witam was w dość nietypowej grze. Nazywa się UNO. Mam... Trochę już w nią grałem, mam pięćset osiemdziesiąt dwa końców, no bo wydałem dużo na te wszystkie gierki. Daję booster. Dobra. No dobra, okej. No dobra, próbujemy. Czytałem se tipy. Może coś jeszcze nie wiem w tej grze. Chyba, chyba nic nie ma. Ale nie, już prawie. Bum, jeszcze bum.
Skip.
A.
Blue.
Panie mnie pominęło, bo moja runda już była. No hej.
Lucky duck, draw a card.
Już czuję, że tego nie wygram. Zaraz mi zabraknie coinów i nie będziemy mieli w co grać. No dobra, spróbuję się jakoś uratować.
Red. Draw two.
No to się nie uratuje, wszyscy się nade mną znęcają.
Skip.
Szkoda, że nie da się wybrać, komu się to daje. Bo ona cały czas mi daje, a ja już mam dużo kart.
Skip.
O, ee. Dobra. Próbujemy, może się coś uda.
Draw two. Reverse. Reverse. Reverse.
Aha.
Reverse.
O.
Draw two.
No sorry. No niestety musiałem.
Uno. Reverse.
O nie, o nie, o nie. Ona teraz wygra. Tylko. No musiałem to zrobić dla ojczyzny, ratowania. Uff.
To jest nasza ojczyzna UNO, którą ja muszę robić.
Draw two. Uno.
O, poleciała niezła zemsta za to, że mnie cały czas prześladowała.
Uno.
O nie, o nie, o nie. Tylko żeby on nie...
Draw two.
No nie. Przynajmniej nie ostatnie. Co oni się tak jajami? Jak to wygrałem? A pewnie miałem drugie miejsce, dobra.
Super duper.
Jakieś pucharki. Za to drugie miejsce. dziewiętnaście. Za pucharki zarabia się dobrze. Coś mi się pomyliło. No, pucharki zarabia się dobrze, ale po prostu... No mało. Znaczy mało gram. Ktoś znowu nie pomyślał, że mało się zarabia, bo to nie jest prawda. O! Brona, okej. Jakiś shield. O Boże, co to jest? No. Dobra. Player. No to zrobię jakiegoś questa. Challenge. Ja, ja nie widzę całego miana, tylko challenge. Ale widzę. No serio? Serio? A nie wiem, bo to leci dla kogoś innego. Zapomniałam.
Green.
O! <laughs> I, i dla tej Eleny.
Red.
A żeby ona się nie miała zbić.
Draw a card.
Uff. Uff. Przecież, a dobra. No, musiałem.
Green.
Nie wiem, coś się tak przed chwilą zlagowało, ale chyba będzie zaraz dobrze. Tylko proszę cię, nie zmień tego.
Blue.
Chyba mi tak na złość. Dobra, może jeszcze da się to jakoś uratować. Może. Maybe. Jak nie... Kurde, o też... Oby nie miała nic do, do tego. A, ale, ale w sumie dobrze. W sumie dobrze, bo mogę teraz tego użyć. Kurde, bloka nie, nie opłaca się użyć. Najpierw użyję tej karty jako... Dobra.
Uno. Reverse.
Przecież... No i dałaś mi wygrać.
Skip.
Dzięki. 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 Kanku, ty mi pomogła wygrać. Prawda, dzięki. Big win? Ile? Super win? Ile oni tej kasy mi dali razem?
Super duper.
Play Art Back Style. No dobra. Nie, nie. A ile pucharków, bo nie widziałem, kurde. Okej, continue. Nie, nie. Ja, ja nie chcę. Ja nie. Nie ma opcji. Sorry. O kurde. Sorry, ale ja wolę zwykłe. Razy dwieście, ło. Dobra, chyba dam po prostu single. Bo się nieźle wybijam. Chyba taki będzie tytuł filmu. Pewnie już taki jest, jak wy to oglądacie.
Draw two.
Aha, okej. Okej.
Draw two.
Okay. Okej.
Reverse.
Nie wiem, ale chyba, chyba nam się uda.
Reverse. Draw two.
Dobra widzowie. No to lecimy.
Skip.
Sorry, jak mi tak słabo słyszycie, po prostu zapominam, żeby głośniej mówić, bo, bo nie mam żadnego mikrofonu ani nic, szkoda. Znaczy miałem, ale się rozerwał na strzęp. Słuchawki mikrofonem miałem, ale się rozerwały, więc będę się starał tak, żebyście mnie słyszeli. Czasami mogę zapomnieć.
Skip. Draw two.
No i pyk. Teraz wygrana będzie. To, to dać na końcu, bo jeszcze się odbiją i będzie źle.
Yellow.
A to dla mnie? Jak to? Ale czemu ja nie mogę dać? No ale...
Lucky duck, draw cards.
Au! Jakim cudem? Przecież czemu nie mogę zestakować? Normalnie chciałem. O, teraz to dostanie plus cztery. Chyba ten, dost-, ten dostanie. Szkoda. I pół.
Yellow.
O mój stary, mój brat.
Draw four.
Czemu? Nie ma mowy, że to teraz wygram.
Red. Reverse.
Dobra, po tej gierce chyba kończymy. No tak. Coś słabo mi poszło.
Don't stop now.
No trudno. Ale przynajmniej sto końców, więc tylko straciłem jeden pucharek, nie więcej. Więc dobra, ja już się z wami żegnam, papa. Pa.